Jak tam wasz świąteczny nastrój?
Jeśli
Jeszcze go nie poczuliście, to dzisiaj go poczujecie razem ze mną.
dziś,
Pierwszy raz od 3 lat odwiedza mnie mój kochany tata, więc czekałam na tą wizytę naprawdę od tygodni.
więc
Mama też niestety nie odwiedza mnie często, ale na pewno częściej.
mama, dlatego, że
Tylko chciałam, żeby wszystko było idealnie, żeby razem ze mną poczuli tą świąteczną magię.
daj
Dajcie znać, czy wy już dekorowaliście mieszkanie na święta.
i
Jeśli nie chcecie ominąć żadnego vlogmasu, koniecznie kliknijcie plusika po prawej stronie.
to
Byłam taka podekscytowana na zmianę aranżacji na naszym łóżku i w końcu się udało.
stronie.
Dajcie znać, jak wam się podoba.
Rodzice
Rodzice mieli być na koło 12, więc jeszcze miałam czas, żeby troszkę poogarniać, przygotować małe co nieco.
i co czyli
Postawiłam na mojego pewniaczka, czyli ciasto francuskie z farszem. Jest cudowne.
i za tak każdy
Zawsze każdy się zachwyca. Tak jak się wczoraj umawialiśmy, w tym vlogmasie chcę zadać wam pytanie, które was wprowadzi w tą świąteczną magię.
a
Dzisiejsze pytanie brzmi, z ilu osób składa się wasza Wigilia?
i daj
Dajcie znać, czy wolicie dużą, czy mniejszą, kameralną Wigilię. W tym roku będziemy mieli najmniejszą w moim życiu, ale to my ją zorganizujemy.
my ale a
Aktualnie jesteśmy w połowie urodzin moich rodziców. Mama jest z połowy listopada, a tata z połowy grudnia.
mama więc
Stwierdziłam, że przy okazji wyprawię im małe przyjęcie urodzinowe.
święto
Świętowaliśmy przy przepysznym torciku lodowym z Polish Lody. My akurat wybraliśmy limitowaną grudniową edycję. Następnie trip po jarmarkach.
najpierw a
Najpierw poszłam z mamą na Marinę Kleczków, a później pojechaliśmy już na docelowy jarmark na rynku.
tata który i na ja ale a na
Tata zamarzył sobie langosza, był drogi, ale naprawdę dobry. Napiliśmy się grzańca. Za tym jarmarkowym w ogóle nie przepadam. Bezalkoholowy był słodziutki i pyszny. Na kolację poszliśmy do restauracji pod latarniami. Pojedliśmy, porozmawialiśmy i niestety rodzice musieli się już zbierać.
sercu.
Serduszko mi pękało, ale zobaczymy się na święta.